Oto trzecia część gameplaya Final Fantasy VII. W poprzedniej części udało nam się wysadzić kolejny reaktor i spaść przez dach kościoła wprost w kochające objęcia kwiaciarki Aeris. Aeris polubiła nas tak bardzo, że zaprasza nas do siebie do domu. Niestety, żeby tam dotrzeć, musimy się przedrzeć przez bardzo niebezpieczne slumsy. No ale zwykłe bandy rzeźmieszków i inne jakieś robactwo, czy nawet, jeżeli będziemy mieli pecha, demoniczny dom nie powinny nas powstrzymać. Zaczynamy tam, gdzie skończyliśmy, niedaleko wyjścia kościoła. Spróbujemy tam dotrzeć. Tu jest wspomniany kościół. O, tutaj jesteśmy przed bramami miasta Midgar. O, tutaj włączę wskaźnik, żeby było widać, gdzie jesteśmy. Niestety ta brama do sektora 7 jest zamknięta, no ale w niedalekiej przyszłości ponownie odwiedzimy tę lokację i tym razem będąc już z drugiej strony bramy. Tu w kościele widzimy dwójkę dzieci, która się opiekuje kwiatami. O, pochwalimy. O, zawsze to jakieś pożyteczne zajęcie, ogrodnictwo. Dobra, tutaj przejdziemy do kolejnego sektora slumsów, gdzie mieści się dom Aeris. Musimy iść na górę, ale na lewo jest przejście do innego sektora. Tutaj panowie są niezbyt przyjaźni. Myślą o czymś innym. Dobra, najarany pewnie.
<laughs> Kultowy błąd gramatyczny. No, tłumaczenie Final Fantasy VII obfituje w różne kwiatki, które stały się słynne na przestrzeni lat. Podobno wersja PC-towa poprawia wiele literówek, błędów i tak dalej, czy błędnych tłumaczeń. Nie grałem w wersję PC-tową. No tutaj ten człowiek, jak Aeris zauważa, ma wytatuowany numer 2. No, już teraz zdradzę, że ten człowiek jest ofiarą eksperymentów, no ale o tym później. Później spotkamy też kolejnych tego typu ludzi. Tu jest sklep Play Happy Merchant. No, na razie nie potrzebujemy żadnej z tych materii. No. Ma rację. Zawsze to jakieś hobby. No, a czego oczekiwała wymiany w naturze? Mamy wszystko, czego nam trzeba. Tak. Skąd my to znamy? Telewizja kłamie. No, tutaj ciekawostka. Tu są ulotki reklamujące bar Turtles Paradise. Jest ich bodajże 8 rozsianych po całym świecie. I bodajże ten bar jest w Wutai. Wutai, bo tak powinno się to wymawiać. Jeżeli zdołamy przeczytać wszystkie ulotki, to dostaniemy od właściciela baru nagrodę, ale to jest... Pamiętam, że to jakiś szmelc jest i nigdy się nie przejmowałem czytaniem wszystkich ulotek. Porozmawiamy z psem. Tu też nic nie potrzebujemy na razie. Zagiął nas.
Zmiana muzyczki na Dom Aeris, ogród. To są ciekawe rzeczy do zgarnięcia. I materia. Cover materia. No, postać wyposażona w tę materię będzie losowo zasłaniać towarzysza przed ciosami wroga. Przydatne, jeżeli chce się nabijać limity, żeby je wytrenować. O ile ktoś oczywiście nie zna lepszego sposobu, a nieskromnie się przyznam, że ja znam. Dom Aeris. <laughs> Ochroniarz. Elmira to przybrana matka Aeris, już teraz pozwolę sobie zdradzić. <laughs> A co to? Aeris nie odpuszcza. Uderzyliśmy w czuły punkt. No, tutaj ciekawe porady.
Czy to było znaczące dobranoc? O rany. Cloud rozmawia sam ze sobą. Czy też raczej jego wspomnienia przemawiają. O właśnie. Tutaj młody Cloud w swoim łóżku rozmawia ze swoją mamą. Typ mamuśki. No, krótki przebłysk z przeszłości Clouda. W dalszej części gry zobaczymy ich więcej. Tutaj zgodnie z radą mamy Aeris spróbujemy się wymknąć cichaczem z domu. Powinienem mówić szeptem. Noc nastała, nikogo na ulicach. Niespodzianka. Aeris potrafi postawić na swoim. No, nie ma co dyskutować. No, to jest dość wredna plansza, to atakują dość denerwujący przeciwnicy. Jak to tam się... O, to jest upiorny dom, o którym mówiłem. Magią można nie trafić, ale jest to dużo rzadsze niż w przypadku normalnych ataków. Ojej. Nie jest jeszcze tak źle.
No uparł się. No, dość wytrzymały przeciwnik, dlatego wielu ludzi go pamięta. Ojej, jej, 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 niedobrze. O. Teraz się stanie silniejszy, z tego co pamiętam, ale nie jestem pewien. O, zaklęcia leczące są bardzo potężne w tej grze. No w końcu. No nie pamiętam, jak się tam szło. Te czerwie dość mocno potrafią przyklepać. Na szczęście mamy czar, który działa na nie wszystkich. O właśnie. Limit Break Aeris leczy drużynę. Przynajmniej troszkę punktów doświadczenia wpadnę. Ktoś nas bezczelnie zaatakował. A, atak na dwie strony. Bardzo może się to źle skończyć.
Tutaj koniecznie musimy się uleczyć po tej walce. Na szczęście już jesteśmy blisko. Tutaj kolejna scenka nas czeka na opuszczonym placu zabaw. Tutaj Aeris nawiązuje do Tify, jak mniemam. To był jakiś przedmiot chyba. Troszkę dziwne miejsce na przesiadywanie. Cloud przyznaje się do posiadania pierwszej rangi. A Aeris wspomina swojego pierwszego chłopaka, który również był soldier. To jest bardzo ważna informacja, do której chyba będzie stanowiła później bardzo, znaczy będzie stanowiła oś kluczowego wydarzenia w grze. O. Ale tymczasem, dobrze, tutaj wjeżdża karawan, upstrzony niczym, no, nie powiem co, a w nim Tifa.
No, Tifa była ubrana w jeszcze bardziej frywolne ciuchy. No, nie przegada. Dobrze, przed nami sekwencja Wallmarket. Jest to część bardzo przygodówkowa. No, zobaczycie sami. Muzyczka jest niesamowita. O właśnie. To są prawdziwe slumsy. <laughs> To, tak, w tym miejscu czyha wiele zagrożeń, szczególnie dla dziewcząt młodych. No, ja wiem, gdzie jest Tifa, dlatego tam się niezwłocznie udamy. Tu jest siłownia dla transwestytów, to tam na razie nie idziemy. Don Corneo, posiadłość Don Corneo. Don Corneo nie ma zainteresowania wobec mężczyzn, stąd wniosek, że interesują go dziewczęta. No, co się będzie? Właściciel sklepu z bronią, no właśnie, ma tam czołg. Właśnie, chyba trzeba było porozmawiać z tym człowiekiem wcześniej i dopiero wtedy odwiedzić posiadłość Don Corneo.
A może i nie. Żebym ja to pamiętał. No tu wychodzi mój brak grania przez ładnych parę lat. Może nie. Tu się pan nie może zdecydować, czy pójść do tego burdelu, czy nie. My nie mamy takich oporów. Tak, ale to niesławny przybytek. Nie przypominam sobie, żeby we wcześniejszym, a nie późniejszym finalu był tego typu sklep. No w cudzysłowie sklep. No, przyjmijmy, że też tu uzyskaliśmy pogardę. Jest na spotkaniu. Don Corneo musi sprawdzać jej kompetencje do nowego zawodu. No wreszcie po uzyskaniu niezbędnych informacji udajemy się do posiadłości Don Corneo, żeby uratować Tifę. Jakby był z nami Barret, to użylibyśmy po prostu brutalnej siły i rozwalili wszystkich. To do posiadłości Don Corneo widać często przychodzą młode dziewczęta z własnej woli lub nie. Aeris wpadła na pomysł, Aeris, co cię tak bawi? No, Aeris wpadła na genialny pomysł, aby Cloud się przebrał za dziewczynę. No widzicie, no, po Final Fantasy VII wielu, wielu graczy wyśmiewało się z Clouda, że to praktycznie jest dziewczyna, że ma niewieści wygląd i tak dalej. No, sama gra była pierwsza już. Sama gra się wyśmiewa z Clouda i jego dziewczęcego uroku i zmusza nas do przebrania się za dziewczynę. Tutaj jest taki myk. Można na tyle skutecznie się przebrać za dziewczynę, że Don Corneo bardzo nas polubi. Tym, że no, trzeba się troszkę nabiegać i natrudzić, dlatego to odłożymy do części kolejnej gameplaya.